Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Czym będziemy się dzisiaj zajmować? Dzisiaj zrobimy sobie denko. Jakiś czas temu pytałam Was, czy chcielibyście takie dłuższe denka po 100 minut, nie może 100, ale ze 40. Czy chcielibyście takie krótsze? No i stwierdziliście jednogłośnie, że wolicie takie krótsze i ja właściwie też takie wolę, no bo wiecie, nie chcę, żeby mi się te kosmetyki wszędzie tutaj walały, a denkuję głównie pielęgnację, więc sporo tutaj tego jest. Jeżeli będę szeleścić, no to szeleszczę po prostu siatką, w której mam te zużyte kosmetyki. Także zacznijmy sobie bez zbędnego przedłużania. Pierwszy kosmetyk, który tutaj mam i który zużyłam już dawno temu, nie wiem czemu ja Wam go nie pokazywałam. Wygląda, słuchajcie, no naprawdę jak po teksańskiej masakrze piłą łańcuchową. Także no weźcie to pod uwagę. Jest to maska z glinką oczyszczająca z L'Oreal. Co ja Wam mogę o niej powiedzieć? Nawet nie wiem, czy ona w tym momencie jest jeszcze w sprzedaży. Jeżeli jest, to dajcie koniecznie znać. Ale wydaje mi się, że nie jest już tak popularna jak wtedy, gdy ją kupowałam. Opakowanie bardzo ładne, eleganckie, ale moim zdaniem nieporęczne. Nie jest to tania rzecz. Mam o wiele lepsze maski. Co prawda ładnie pachnie, ładnie działa. Tę skórę głęboko oczyszcza, to prawda. Ale powiem Wam, że nie jest to jakaś taka rewelacja i jeżeli jest jeszcze dostępna, to ja po raz kolejny jej nie zakupię, także nie. I dobrze, że ją wywalam, no bo ona dosyć ciężka jest i dosyć dużo mi miejsca zajmowała, chociaż wygląda na taką malutką. Płyn micelarny to jest coś, co ja Wam często pokazuję i to jest oczywiście płyn micelarny z olejkiem Garnier. Tak. Wiele razy Wam już o nim mówiłam, więc nie jesteście zdziwione, zdziwieni. To jest mój ulubieniec, ulubieniec wszechczasów i uważam, że nic tak nie zmywa makijażu jak ten właśnie gagatek. To jest coś, co naprawdę zasługuje na pochwałę. Nie jest to tania rzecz, bo 23 zł kosztuje w cenie regularnej, ale można w promocji kupić nawet za 15. Także czego chcieć jeszcze, żeby mi się kłaczek tutaj nie dostawał? Tego chcieć. No tak, to jest mój ulubieniec i ja się z nim, słuchajcie, nie rozstaję, bo już mam kolejne opakowanie, także ja już tyle razy o nim mówiłam, więc myślę, że więcej nie będę. Mam tutaj żel, żel to jest Palmolive Shower Cream, no właściwie krem, macadamia i cocoa. No tak on wygląda, też go znacie, słuchajcie, kremowy żel pod prysznic, Palmolive, macadamia i kakao. Tak on wygląda, pewnie go znacie. Powiem Wam, że mi się ten zapach bardzo podoba. Lubię krem, aczkolwiek jednak wolę żel. No i on jest taki dosyć wydajny, służy mi zarówno do kąpieli, jak i pod prysznic, także bardzo fajny, przyjemny zapach, kojący, także to jest coś. I tu jest 500 ml, także posłużył mi na dość długi czas i ja jestem z niego zadowolona, więc na pewno kupię go po raz kolejny. I co ja tutaj jeszcze mam? Proszę Państwa, cały czas ta pielęgnacja, prawda? Mam coś, co mi się skończyło i bardzo żałuję. Bardzo, bardzo żałuję.
Ja już Wam o tym wspominałam i to jest coś, co ja uważam za produkt wielofunkcyjny z aloesem, bo to jest taki żel kojący z aloesem, tak już to mówiłam? Saba, już to mówiłaś. Żel kojący ze Skin 79 i on mi służył zarówno pod makijaż, słuchajcie, tak przepięknie, jak i do oczyszczania twarzy razem z moją szczoteczką Foreo Luna Play Mini, czy jakkolwiek ona się tam nazywała. To jest faktycznie coś, co warto mieć. Przepięknie pachnie, koi, służy pod makijaż, na zrogowaciały naskórek jak najbardziej. I bardzo, bardzo żałuję, słuchajcie, że on mi się skończył, bo to nie jest tani produkt, z tego co pamiętam, to wydaje mi się, że on około 50 zł kosztuje i został zakupiony w Hebe, jak i oczywiście możecie kupić ten produkt na stronie Skin 79 Polska, czyli naszego producenta tych produktów. No i co? No bardzo żałuję, jeszcze raz muszę wspomnieć, ja uważam, że on jest genialny, zarówno pod makijaż, jak i na oczyszczanie twarzy, jak i na nawilżenie naszej skóry. Przepięknie koi, no i myślę, że to warto mieć. To jest taki żelek. Żelek. Nie widać już nic. Smutne, czym ja będę twarz oczyszczać? Łomatko. Dobra. I co ja tutaj jeszcze mam? Mam Food for Skin, czyli maska peeling Cien. Pytałyście mnie, mówiłyście, to cien się czyta, czy Cien? Ja słyszałam jednak w większości przypadków Cien, więc tak też będę czytać. Food for Skin, nowość, maska peeling do twarzy, oczyszczenie z czarnym węglem i trawą cytrynową. Troszeczkę mam problem z tym produktem, powiem Wam, bo bardzo piekła mnie po nim twarz. Uważam, że rewelacyjnie pachnie i pięknie faktycznie tę twarz oczyszcza, ale nie wiem dlaczego ja czułam dosyć wyraźne pieczenie i to mnie dosyć zniechęciło do tego produktu. Także jeszcze będę się nad nim zastanawiać. Vegan friendly, także no to jest to. I oczywiście można to dorwać podczas zakupów w Lidlu między chlebem a papierem toaletowym lub cóż, no na zakupach spożywczych, na spożywce. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No tam no mam mieszane uczucia względem tego produktu, także no nie wiem, co tutaj jest w składzie, słuchajcie, bo ja się na składach nie znam, ale no mówię Wam o tym, bo ja tego doświadczyłam na własnej skórze, także jest to rzecz tania. Tutaj były, wydaje mi się, że dwie maseczki, ja akurat wydarłam tę jedną, także zobaczymy jak ta druga. Na razie wspominam o tym. I z pielęgnacji, co ja tutaj mam? A, mam coś, o czym wspominałam i mówiłam Wam, że to jest moja pielęgnacyjna perełka, a mianowicie różany tonik do twarzy, do skóry mieszanej, woda różana, kwas hialuronowy i jest to produkt z Evre. Wspominam Wam o tym, bo Wy mówiłyście, że nie można go już nigdzie kupić, a powiem Wam, że ostatnio na zakupach spożywczych sponsorem tego programu dzisiejszego jest spożywka.
Ostatnio na zakupach spożywczych w Carrefourze zauważyłam, że te produkty są. I to nie tylko ten tonik z kwiatu pomarańczy Neroli, on się jakoś tak nazywał, ja go lubiłam. No i ten tonik też był. Też było mnóstwo, mnóstwo tego, więc pisałyście mi licznie, że marka została wycofana już i tak się trochę zmartwiłam, bo ja uwielbiam ten tonik i zapewne nie jest to moje ostatnie opakowanie. No i muszę powiedzieć, słuchajcie, że teraz troszeczkę jestem pocieszona, bo skoro można go dorwać w Carrefourze, no to jak najbardziej mam nadzieję, że on nie zniknie z carrefourowskich półek, także to jest sztos. Przepięknie pachnie, ładnie nawilża, jest w psikaczu. Ja często tego psikacza nie używam i zamieniam go na normalny dozownik, jakiś taki inny, wiecie, żeby sobie na wacik walnąć, ale no co kto lubi, jak kto woli, nie? No, jeżeli wolicie sobie sprayować po twarzy, no to sobie sprayujcie, także nie? Jest to kwestia indywidualna. I pokażę Wam również tutaj perfumy, które w końcu zdenkowałam. Jest to Calvin Klein One. Wygląda ona tak, no taka potężna butla, bo tutaj jest 300 ml i powiem Wam, że ja dosyć często zapominałam o ich używaniu, dlatego też starczyły mi na ponad rok, a właściwie wydaje mi się, że nawet rok z haczkiem, rok 5 miesięcy nawet. Także ja uwielbiam te perfumy, bo ja mówiłam Wam już wielokrotnie, że ja kocham męskie zapachy i to jest teoretycznie zapach unisex, także mogą go używać zarówno faceci, jak i kobiety. I ja powiem, że się teraz oplułam, co nie? Tak, ale co ja mogę powiedzieć o tych perfumach? No to jest taki moim zdaniem typowo męski zapach. Trochę takiej wody kolońskiej, trochę takiego drzewa. Tak, ja nie umiem opisywać zapachów, musicie powąchać sami, także ja muszę Wam powiedzieć, że ja jestem z tych perfum niesamowicie zadowolona i myślę, że zaopatrzę się w kolejne opakowanie, bo są po prostu cudowne. Oczywiście jest to kwestia preferencji, można je taniej kupić na iPerfumy, chociaż iPerfumy teraz zmieniły nazwę chyba na Notino. Także ja Wam jak najserdeczniej polecam. No dobra, musiałam wymienić baterię, bo uznała, że mi zaprotestuje. Także no co do tych perfum, no to tyle. I mam trzy ostatnie rzeczy z kolorówki, siateczko, a nie, cztery właściwie. Pierwsza to jest kredka, czarna kredka, którą uwielbiam i którą wiele, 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 wiele razy Wam pokazywałam, czyli Wibo Incredible Black. Uwielbiam, uwielbiam. To jest czarna czerń, wysuwana. Przepiękny daje efekt, jest tania, dostępna na drogeryjnej półce, także nie będę się rozwodzić nad tym produktem, bo ja wiele razy Wam o niej wspominałam, wiele razy i teraz już pewnie macie dosyć moich komentarzy na ten temat, także jeszcze wspomnę, że tak ją zdenkowałam i uwielbiam i już mam oczywiście kolejną w swojej kolekcji, taką samą. No i co? I mam dwa eyelinery, które również wykończyłam. Dwa takie same, to jest Precise Brush Liner i jest to coś, co uwielbiam, zresztą wiecie, bo też wspominałam że jest to mój ulubieniec. Są to eyelinery z Eveline i ja je ubóstwiam i uważam, że bardzo łatwo można z nimi zrobić sobie kreskę na powiece. To jest przepiękna czarna czerń. Nie jest to matowy eyeliner, należy o tym wspomnieć. On ma takie wykończenie raczej satynowe, także jeżeli nie lubicie takiego, no to warto wiedzieć. Jest to produkt tani, produkt, który szybko znika z drogeryjnych półeczek. Ja go zawsze kupuję w Rossmannie i tam jest, chociaż czasami zdarza mi się, że ta półka jest pusta i nic nie ma. Nie, nie ma nic. Ale mam już kolejny, tak? Mam jeszcze trzeci, tak. I pewnie będzie czwarty, piąty, szósty i 59. Także no, uwielbiam. I przedostatnia rzecz, jest to kredka do brwi Wibo Feather Brow Creator i ona nawet wystąpiła w roli mojego ulubieńca, w roli ulubieńca zeszłego roku, bo ja ją uwielbiam, uważam, że niezwykle jest precyzyjna. Oczywiście niektóre z Was wspominały, że ona jest za twarda, to jest kwestia preferencji, ja akurat takie lubię, nie lubię takich bardzo, bardzo, bardzo masełkowatych, bo wydaje mi się, że mi się to wylewa i w upale nie jest to coś, co ja preferuję. Tę uwielbiam. Tutaj z jednej strony jest grzebyczek, z drugiej strony jest oczywiście produkt. Być może nie jest to najtańsza, chociaż nie, ona jest tania, wydaje mi się, że około 16 zł kosztuje, no i często jej nie ma, więc jest więcej wielbicielek tego produktu. No uważam, że jest super. I ostatni produkt, najlepsze, najlepsze przed nami. Ja mówiłam o tym pudrze w ulubieńcach, że jest to najlepszy puder, jaki mam w swojej kolekcji i najlepszy z najlepszych sztos. I to jest też coś, co dzisiaj mam na twarzy. Mam utrwalony makijaż tym produktem, a mowa oczywiście o pudrze. I teraz wszyscy razem ze mną Wibo Mood Transparent Baking Powder. Tak. Bardzo się zasmuciłam, słuchajcie, że on się skończył, ale ja już zrobiłam zapasy. Tak, zrobiłam zapasy. Przygotowałam się, także mam kolejne opakowanie, oczywiście z sukcesem używam. Uwielbiam ten puder, nie będę też się rozwodzić nad tym produktem, no bo oczywiście wielokrotnie Wam o nim wspominałam. Jest to coś, co przepięknie utrwala makijaż, matuje naszą skórę, wygląda cudnie, aksamitnie, satynowo, po prostu rewelacyjnie, także jestem zachwycona tym produktem. Kosztuje on niecałe 30 zł i jest trudno dostępny, chociaż powiem Wam, że kilka razy byłam ostatnio w Rossmannie i był w dwóch Rossmannach. I nawet było 3 sztuki. Także no nie mogłam nie wziąć jednej, prawda? No dobra, i to był ostatni produkt na dzisiaj, takie krótkie denko. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, miło i pożytecznie, że coś podpatrzyliście, że czymś się zainspirowaliście, że być może coś tutaj kupicie.
A być może chwycicie po jakiś produkt po raz drugi, bo o nim zapomnieliście wcześniej, a jest wart uwagi. Ja oczywiście Wam dziękuję na tyle dzisiaj. Bardzo miło było mi tutaj Was gościć. Jeżeli nie macie jeszcze dosyć, no to zapraszam do klikania łapek w górę, do odwiedzania mnie na Instagramie, bo tam też jestem, też jest kolorowo i też coś się dzieje. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!